Witam Państwa ponownie. Popatrzcie, jak z takiego wysypiska gruzów, można powiedzieć, można zrobić sobie ładny magazynek na narzędzia i nie wiem co jeszcze. Teraz tak, spójrzcie na górę tutaj. Spójrzcie. Stan agonalny tego drewna. Ale to tylko wizualnie stan agonalny, bo rzeczywiście to drewno było zdrowe, nie przegniłe, tylko no sfatygowane nutą po prostu czasu. I teraz można wszystko wymieniać, zapłacić krocie za te elementy drewniane, ale można to wszystko wykorzystać. I teraz lecimy na drugie zdjęcie. To zastałem na tym dachu. Popatrzcie, tak to z boku wygląda. Czyli zdezelowane te dechy, to wszystko stare, no dobra, zatrzymujemy. Proszę bardzo, proszę bardzo, tutaj jest następny rzut. Widzicie, widzicie, no po prostu tyfus makabra. Ale to wszystko jest zdrowe. Można to wykorzystać i można spożytkować. Zresztą Unia zaleca, żeby spożytkować takie. Pamiętajcie, zieloni. Lecimy na dalsze foto. Tutaj było dokopionych parę desek nowych. Ta dolna, ta deska doczołowa, do której rynnę trzeba przyłożyć. Tutaj jakieś tam podbite te boczne, widzicie, łaty. Jeszcze tutaj tam łaty jakieś tam dokupione, bo te dechy były grube, naprawdę grube. Więc można było to wszystko wykorzystać, żeby zrobić równą linię po prostu tego dachu. Sekunda. Proszę, oto ujęcie z boku. Tutaj jest deska doczołowa. No dobrze ją tak przykręcić tutaj do tej łaty. Ta łata tutaj powinna być, bo ona prostuje cały po prostu dach, żeby to wszystko było dobrze, żeby to się równało. Dalej mamy następne ujęcie. No tutaj już przykręciłem do tego rynny, do tej deski doczołowej. No i tutaj są te łaty. Dach jest mniej więcej wyrównany, że można trapezówkę czy blachodachówkę ładnie położyć. No tutaj już mamy efekt po prostu zrobiony. Tak to wygląda. Delikatny spadek tutaj, żeby ta woda płynęła. Tutaj ta boczna wiatrówka powinna być, zabezpieczać dach, żeby tam nic nie podwiewało z tego dachu. No i tak można wykorzystać stary budynek, żeby cieszył oko dalej. Dziękuję.